Cześć, witajcie, rozpoczynamy 11 odcinek kariery Michaela Winda w Villarreal. Dzisiaj mecz z 18 w tabeli Cordobą, a my jak na razie zajmujemy bardzo wysokie, jak na Beniaminka, trzecie miejsce w tabeli. Tak przedstawia się tabela ligowa po 6 rozegranych, w zasadzie 7 rozegranych kolejkach. Na szczycie tabeli Real Madryt z kompletem 6 zwycięstw, 18 punktami na koncie. To samo Valencia, również 6 zwycięstw. My jak na razie po 6 kolejkach 4 zwycięstwa, 1 remis, 1 porażka, więc również bardzo, bardzo dobry bilans bramkowy. A oto szczegółowe wyniki ostatnich meczów. Ten pamiętny mecz w pierwszej kolejce z Sevillą, tutaj remis 3-3 uratowany w ostatnich sekundach przez Cristiana Zapatę, później skromne zwycięstwo z Espanyolem po golu Carlosa Fierro na własnym boisku 1-0. Następnie bardzo pechowa porażka z Malagą. Na La Rosaleda prowadziliśmy już 2-0, ale po przerwie Malaga wzięła się w garść, strzeliła 3 gole, dwukrotnie trafił Julio Baptista, raz także Rasmus Elm, a w 61 minucie czerwoną kartkę zobaczył Joan Orol za faul taktyczny. No i właśnie po tym faulu z rzutu wolnego bezpośrednio gola zdobył Rasmus Elm, później jeszcze bramka taka dosyć prosta wpuszczona przez naszego golkipera Juana Carlosa. No i mecz kończy się zwycięstwem gospodarzy 3-2. Później mecz z Saragossą, kolejne skromne zwycięstwo 1-0. Mimo bardzo, bardzo dużej przewagi, już od 13 minuty graliśmy w przewadze jednego zawodnika przy komplecie publiczności, a więc 23 tysięcy widzów. Skromne zwycięstwo, a gola strzelił Darko Lazowicz. Później bardzo, bardzo szczęśliwe zwycięstwo w Granadzie, również 1-0 od 76 minuty. Attila Turan, o tym zawodniku za chwilę wspomnę szerzej, ponieważ to jest nowo pozyskany zawodnik jeszcze w tym okienku, letnim okienku transferowym. Właśnie po jego czerwonej kartce z 76 minuty graliśmy w dziesiątkę. Później jeszcze na dodatek wykorzystałem limit 3 zmian i kontuzja Lazowicza, więc graliśmy w dziewiątkę, no i 9 na 11 Carlos Fierro zdobył gola, który dał nam dosyć nieoczekiwane jak na te warunki zwycięstwo w Granadzie 1-0. No i później już było gładko z Osasuną. Wygraliśmy spokojnie 3-1, już do przerwy prowadziliśmy 3-0. Byliśmy faworytem, no i nie zawiedliśmy w tym meczu, tak więc jak na razie nasz bilans jak na Beniaminka jest bardzo, bardzo obiecujący. Jeżeli już wspomniałem o transferach, to oczywiście nie mogę Wam nie pokazać jeszcze dwóch piłkarzy, których pozyskałem, obydwu z wypożyczenia. To byli Attila Turan, właśnie gracz, o którym przed chwilą wspominałem, wypożyczony ze Sportingu Lizbona, 20-letni Francuz. Tak jak mówiłem wcześniej, poszukiwałem <clears throat> zawodnika na lewą stronę obrony, no i właśnie młody gracz z Francji będzie występował na tej pozycji. Do końca sezonu wypożyczyliśmy go ze Sportingu. Za to wypożyczenie zapłaciliśmy 675 tysięcy euro. Również Mattia Destro, gracz pozyskany za darmo z Romy, na zasadzie wypożyczenia do końca sezonu. Na razie będzie grał jako rezerwowy, ale kto wie, jeżeli będzie się dobrze spisywał, być może będzie dostawał więcej szans. Nikogo więcej nie sprzedaliśmy, także już o tych zawodnikach sprzedanych wspominałem w poprzednim odcinku, także możemy, myślę, już przejść do spotkania z Cordobą. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że gramy bez pięciu aż piłkarzy. Wszystkich pięciu wyjechało na zgrupowania reprezentacji lat 21. Są to Mario, Attila Turan, El Shaarawy, Mattia Destro i Jaja Sanogo. Jeszcze może wspomnimy o zespole rywali, o zespole Cordoby, które tutaj broni się od początku przed spadkiem. Tylko jedna bramka strzelona, aż 12 stracony, jedno zwycięstwo i aż 4 porażki w tych pierwszych pięciu meczach zespołu z Andaluzji. Tutaj w zespole Cordoby również Gaspar zawieszony za kartki, no i lekko kontuzjowany Hisko strzelec jak na razie tej jednej bramki dla zespołu, który awansował po barażach do La Liga. A więc nie da się ukryć, że jesteśmy faworytem tego meczu, chociaż w zeszłym sezonie ugraliśmy tylko punkt z zespołem z Cordoby. Jak pamiętacie, na własnym boisku przegraliśmy 0-1, a w pierwszym spotkaniu na stadionie w Cordobie był remis 1-1, a więc no tutaj na pewno liczymy na dużo lepszy wynik, zwłaszcza że to my jesteśmy w gazie, a rywale mają spory kryzys. Juan Carlos w bramce, on po tym pierwszym meczu na stałe wszedł do bramki zespołu z El Madrigal. Jak widzicie, znakomicie się spisuje w ostatnich meczach. 8-4 z Osasuną, 8-5 z Granadą, no i troszkę słabsze mecze z Saragossą i Malagą, ale z Espanyolem również 7-4, również wysoka nota. No i od drugiej kolejki to właśnie Juan Carlos jest pierwszym bramkarzem, Romario prawa obrona z racji absencji Mario, środek obrony to oczywiście Zapata i Musacchio, lewa strona to Orol, Wysunięty rozgrywający tutaj Cigarini oraz Bruno na środku. Na prawej stronie pomocy wystawimy Hernana Pereza, w środku De Bruyne, z lewej Lazowicza, no i w środku klasyczna dziesiątka, czyli ulubiona pozycja Carlosa Fierro. Wrócił po kontuzji także Lejeune, on również dosyć długo pauzował, no dosyć kontuzjogenny piłkarz, na pewno nie można odmówić mu talentu, ale tutaj widzicie 4 miesiące, potem 3 tygodnie, potem jeszcze 6 dni, a więc mam nadzieję, że przestaną się tutaj, że przestanie łapać ten piłkarz urazy, w końcu zacznie grać częściej, bo to naprawdę na pewno spory talent i myślę, że w perspektywie tego dosyć długiego sezonu na pewno będzie przydatny, jeżeli oczywiście będzie zdrowy młody Francuz. A więc Marino Lejeune, Senna, Chani, De Guzman, Jadson Sancho i Ikechukwu Uche, taka siódemka rezerwowych. Gramy na wyjeździe, więc sobie może zostawimy standardową strategię. No i na pewno, tak jak już wcześniej wspominałem, jesteśmy faworytem tego meczu. Myślę, że będziemy mogli być zawiedzeni, jeżeli tego meczu nie wygramy. Cordoba na pewno ma również bardzo słabe morale, a więc należy to jak najlepiej wykorzystać. Podania na wolne pole. No i szersze pole gry może spróbujemy na początek asertywnie. Zachęcimy naszych zawodników. Tutaj dwóch. Tutaj również dwóch. No, napastnik, bramkarz pewnie też nic z tego. O, a jednak bramkarz zadowolony. No więc czas rozpocząć mecz na stadionie w Cordobie. Mecz siódmej kolejki La Liga. Juan Carlos, dalekie wybicie. Zapata spokojnie tutaj do ziemi. Bruno, ładne rozegranie. Jest Orol, szybko próbował zagrywać tam w kierunku Lazowicza, ale szybszy do piłki był Garcia. Teraz Orol ładnie odciął od tej piłki zawodnika Cordoby. Jeszcze Orol, De Bruyne ładnie walczył o piłkę. Podanie do Fierro, Carlos Fierro. Ładne uderzenie naszego jak na razie najskuteczniejszego strzelca, ale Niecelne to uderzenie Meksykanina. Cigarini, De Bruyne, ładne rozegranie teraz na lewą stronę. Jest Lazowicz i Orol. Orol dośrodkowuje, no i mamy pierwszego gola. Hernan Perez. To gol numer 1 w tym sezonie Paragwajczyka. No i nasz prawoskrzydłowy strzela w tym meczu pierwszego gola. Spójrzmy, ładne dośrodkowanie Orola z lewej strony. Takie mierzone, plasowane. Ładnie tam znalazł się Perez w polu karnym. No i od 8 minuty prowadzimy 1-0. Jak na razie to my prowadzimy grę, my stwarzamy sytuację już od samego początku tego meczu. Mateo Musacchio, jest Orol, Orol, ale zdecydowanie niecelne uderzenie naszego lewego defensora. Teraz Fiero ładnie opanował. Mario, ależ teraz strata. Balzeniga, Balzeniga niebezpiecznie, ależ teraz Carlos jeszcze raz. Znakomicie interweniuje nasz bramkarz dwukrotnie. No i nie tracimy gola. Teraz troszkę gubią się rywale w obronie, ale ostatecznie udaje się wyjść z tą piłką. Przejmujemy znowu Romario i Juan Carlos, Orol, Bruno i Lazowicz. Darko Lazowicz pędzi Serb, ale teraz prosta strata. Vigueira, Vigueira, świetne wejście Musacchio. No i znów nie było faulu w tej sytuacji. Akabondi. No i znakomicie tam zblokowany przez Lazowicza będzie rzut rożny dla gospodarzy. Abel dośrodkowanie. No i Vigueira bardzo niecelnie i rozpoczniemy od bramki. Vigueira teraz gonią go nasi obrońcy. Orol bez faulu. Zdaniem arbitra jest Fiero, Lazowicz, De Bruyne, ładne rozegranie, Perez, szansa na drugą bramkę, no i jest 2-0. No troszkę zaskoczony jestem Perezem, bo to był piłkarz, który w zeszłym sezonie nie grał dużo. Teraz tak troszkę z konieczności dostał szansę, bo na zgrupowaniu reprezentacji jest nasz podstawowy prawoskrzydłowy, czyli El Shaarawy, no i po raz drugi pokonuje bramkarza Cordoby Perez. A przypomnijmy, że są to jego gole numer 1 i 2 w tym sezonie. Teraz Lazowicz. Lazowicz jest De Bruyne, no i mamy trzeciego gola. Bardzo ładnie tam Belg wykorzystał gapiostwo obrony Cordoby. No i myślę, że nie chcę tutaj jeszcze przesądzać nic, ale po 18 minutach można powiedzieć, że rozstrzygamy To spotkanie już na swoją korzyść. Spójrzmy, no bierna postawa obrony, także bierna postawa Alberto Garcia w bramce gospodarzy, no i po strzale Belga mamy 3-0. De Bruyne, Orol, Musacchio, Bruno, jest Cigarini, jest Zapata, jest także Musacchio. Spokojnie tutaj podanie do Juana Carlosa, Romario, Bruno, teraz Musacchio, tam leży któryś z piłkarzy Cordoby, teraz groźny strzał, ale na szczęście niecelny. No i Lopez Garay, teraz opatrowany przez fizjoterapeutę. Uwaga, Lazowicz Perez, teraz ładny strzał szczupakiem, no gdyby to trafił, miałby hat-tricka na swoim koncie Paragwajczyk Hernan Perez. Teraz kolejny atak gospodarzy, Diaz, Diaz, Zapata. Ostoja defensywy naszego zespołu od początku sezonu spisuje się znakomicie. Kolumbijczyk, no i po raz kolejny jest tam, gdzie być powinien. Gallardo, Akabondi. Teraz rozegranie z Garcią. Nie potrafimy przejąć tej piłki. Nie dał rady Zapata tym razem. No i groźnie strzelał Vigueira, ale znów mieliśmy szczęście pod naszą bramką. Naprawdę żywe spotkanie. Teraz coś próbują grać gracze Cordoby. Teraz minął się z piłką Juan Carlos, ale gracz Cordoby nie potrafi tego wykorzystać. Niecelnie uderzał Desudi. Jest De Bruyne, De Bruyne, jest Fierro, Bruno, Cigarini, Carlos Fierro. No ale to uderzenie Meksykanina zupełnie, zupełnie nie w jego stylu. 48 już minuta, więc sporo doliczył arbiter do tych regulaminów 45 pierwszej połowy. No i do przerwy prowadzimy bardzo pewnie 3-0, a więc myślę, że spokojnie możemy pochwalić naszych zawodników. No brak reakcji ze strony bramkarza, podbudowany Musacchio, także Kevin De Bruyne, strzelec gola, ale on również bez jakiejś większej reakcji. Może zmienimy sobie podanie na wolne pole w podania do nogi, bo te na wolne pole często kończą się stratami. No i teraz rozpoczynamy drugą połowę. Do przerwy prowadzimy bardzo pewnie 3-0. No i jeżeli tutaj nie nastąpi jakaś katastrofa w naszej grze, to nic złego nie powinno się nam stać. Teraz troszkę takiego piłkarskiego bilarda na środku boiska. Uwaga, niebezpiecznie, no i Dubalier. Mamy honorowego gola dla Cordoby, 50. minuta. No i Spójrzmy tutaj, Vigueira nie nadążył tutaj z powrotem Romario, no i Dubayer z takiego dosyć ostrego kąta zaskakuje Juana Carlosa, no i zmniejsza rozmiary porażki zespółu Cordoby do 1-3. Cigarini, wysoka piłka. Bruno ładnie się uwolnił. Bruno w pole karne, ładne uderzenie naszego pomocnika, ale niestety nad bramką Garcia. Tutaj kolejna wygrana przebitka, pędzi Fierro, ale nie doszło do tej piłki Meksykanin, szkoda. Jest Cigarini, De Bruyne. Fierro, no ładne teraz uderzenie, zdecydował się Meksykanin. Ładnie to sobie wymyślił, ale nie dał rady zaskoczyć Garcia, a teraz mieliśmy kupę szczęścia, bo mogliśmy stracić gola na 2-3. Zagramy sobie może z kontrataku. Szersze pole gry sobie usuniemy. No i będziemy dalej czekać na rozwój sytuacji. Uwaga, teraz Dubarier, strzelec pierwszego gola dla Cordoby, tam szarżował, ale zatrzymany przez Orola. Teraz ładne uderzenie. Jeszcze nie koniec. No i niestety Garcia wznowi grę od bramki. 70. minuta, może czas na przeprowadzenie jakichś zmian. Darko Lazović dosyć zmęczony, a więc w jego miejsce wejdzie Chani. De Bruyne przesunie się tutaj na lewą obronę, na lewą pomoc oczywiście, na lewe skrzydło. De Bruyne występował na tej pozycji w meczu z Osasuną, no i zagrał całkiem nieźle, strzelił nawet gola. Także myślę, że jak najbardziej tutaj mu pasuje ta pozycja. Ale w sumie De Bruyne też ma dosyć niską kondycję, ale na razie sobie go zostawimy na boisku. Może zdejmiemy Fiero, a wprowadzimy Jadsona Sanjoya. Może jako wysuniętego napastnika. No i dwie zmiany przeprowadzone. Lazowicz schodzi, wszedł Czani, a także Sanjoy w miejsce Fiero. Czani teraz dośrodkowanie, blisko było, teraz uderzał Kevin De Bruyne, ale niecelnie uderzył Belg. Uwaga, teraz jest Vigueira, szansa na drugiego gola, no i mamy 2-3, już tylko robi się nerwówka. Znów głupio tracimy bramkę. Znów troszkę trzeba przegrupować to nasze ustawienie. Tutaj postawimy na dwóch defensywnych pomocników.
Tutaj damy sobie wsparcie. Czani jako ten środkowy. A damy mu nawet wysunięty rozgrywający. No, robi się nieciekawie. Prowadziliśmy 3-0 bardzo pewnie, a tutaj no, troszkę odpuściliśmy. Spójrzmy. Nie pobiegł Musachio do końca za Vigueirą. No i wykorzystał to napastnik gospodarzy. Jeszcze tam piłka odbita od Argentyńczyka. Zmyliła troszkę Juana Carlosa, no i wpadła do siatki ostatecznie. Mamy z 3-0, 3-2. No i uwaga, niebezpieczne dośrodkowanie. Jest tu Bayer, no i na nasze szczęście teraz nad bramką. Kolejny rzut rożny, kolejny raz jest niebezpiecznie. Jeszcze Dubajer uderza. No i taka bliźniacza sytuacja do tej poprzedniej, kiedy to Dubajer niecelnie uderzał po takiej wybitej piłce z rzutu rożnego. Teraz Sanjoy rusza, jest w polu karnym. Sanjoy, odbita piłka, mamy rzut rożny. No, może sobie zmienimy tego De Bruyne'a. Wejdzie może Marco Senna w jego miejsce. Tutaj zamiana pozycji z Czanim. Damy mu cofnięty rozgrywający. Albo może Bruno damy cofnięty rozgrywający. Nie, lepiej tak jak było. O właśnie. No i damy sobie asertywnie. No i 90. minuta, doliczony czas gry. Jeszcze schodzi z boiska w tej końcówce De Bruyne. No i tutaj jeszcze Senna dośrodkowuje uderzenie, a raczej interwencja Teny. No i mamy rzut rożny, ale to już jest ostatni gwizdek. Bardzo ciekawy mecz. Podobnie jak ten pierwszy, tylko tutaj o, tutaj tak trzeba, o, mimo że o, tutaj już ciężko chyba uratować będzie tą rozmowę. Dobrze, nic, w każdym razie wygrywamy 3-2. Mimo że do przerwy prowadziliśmy aż 3-0, to potem straciliśmy dwa gole, była nerwowa końcówka, ale ostatecznie dowieźliśmy ten cenny, cenny rezultat do samego końca. No i zwyciężyliśmy zgodnie zapewne z przedmeczowymi zapowiedziami Cordobę 3 do 2, tak przedstawia się tabela. Rozegraliśmy nasze siódme spotkanie w tym sezonie, mamy 16 punktów, 5 zwycięstw, 1 remis, 1 porażka, w bramkach 14-9. No sporo tych bramek tracimy, ale także mamy ex aequo drugi atak w lidze, co na pewno bardzo cieszy. Lepszy atak ma tylko Real Madryt, a mamy tyle samo strzelonych bramek, co sama Barcelona, która jest dopiero na 9. miejscu, no ale ma dwa mecze rozegrane mniej zespół z Katalonii. Teraz statystyki zawodników. Na razie w klasyfikacji strzelców prowadzi Gonzalo Higuain z 9 golami na koncie. Dalej ex aequo Lionel Messi, Julio Baptista, obaj ci gracze po 7 goli. David Villa 5 goli, Cristiano Ronaldo tylko 4, to samo Christian Benitez, który przyszedł przed tym sezonem do Walencji, no i Xavi Prieto, gracz Realu Sociedad, 3 bramki. Jeśli chodzi o asystentów, na razie Jesus Navas 5 asyst, 4 Higuain, ex aequo 3 Fabregas, Abengozar, Cristiano Ronaldo, De Las Cuevas i Lionel Messi. Najwyżej oceniani zawodnicy to na razie Higuain, Messi, Villa, Cristiano Ronaldo, Adil Rami, Xavi, Fabio Coentrao, a więc tutaj bez większych niespodzianek w tej materii. Jeszcze czas na oczywiście tradycyjnie statystyki zawodników. One nie będą jakieś powalające, ponieważ no, po 7 kolejkach tutaj nie ma się czego spodziewać, no chyba że tutaj nie asysty, tylko średnie oceny, bo tu naprawdę bryluje Christian Zapata 7,54. Bardzo dobry sezon w wykonaniu Kolumbijczyka, już 2 gole na koncie. Dalej Juan Carlos również 7,42, również bardzo wysoka ocena. Dobrze spisuje się także ten doświadczony już 36-letni Marcos Senna. Jak widzimy, spadają mu statystyki, no ale mimo wszystko wciąż potrafi utrzymywać wysoki poziom ten zawodnik. Także na pewno do końca sezonu jeszcze będzie u nas występował Kevin De Bruyne również. Ładna ocena także Lazowicza, no i poprawiła się na pewno ta nota również po tym bardzo dobrym ostatnim meczu 8,8 Hernana Pereza. Na razie najwięcej meczy rozegrali Fierro i Zapata po 7, po 6 Musacchio, Cigarini, Lazowicz, Juan Carlos. Najlepszym strzelcem na razie jest Fierro, o tym już wcześniej wspominałem. Na koncie ma 3 bramki, po 2 mają Perez, De Bruyne, Zapata oraz Darko Lazović, a najlepszym asystentem Kevin De Bruyne, 3 asysty, 2 asysty Fierro, 2 także Cigariniego, 2 asysty także Serba Darko Lazowicza.
No i mam nadzieję, że na kolejne spotkania powróci już większość tych zawodników, którzy tutaj nie mogli zagrać z powodu wyjazdów na reprezentację, więc już w kompletnym składzie przystąpimy do kolejnego meczu, w którym będziemy podejmować na własnym boisku czerwoną latarnię ligi, czyli Celtę Vigo. Celtę Vigo, która tutaj na razie ma tylko punkt zgromadzony. No ale po tych prostych, wydawałoby się teoretycznie, meczach, później przyjdzie taka seria naprawdę meczów trudnych, Real Madryt już wkrótce, Athletic Bilbao, Barcelona, Atletico Valencia, więc te zespoły, które tutaj będą walczyły o czołowe lokaty w lidze, o tym, czy my włączymy się do tej walki, dowiecie się już w kolejnych odcinkach, na które serdecznie Was zapraszam, a już w najbliższym odcinku no miałem pokazać mecz z Realem, aczkolwiek tutaj za 3 kolejki, a więc może ten mecz z Barceloną na własnym boisku to będzie na pewno bardzo ciekawe starcie, nie mniej ciekawe niż ten pojedynek z Królewskimi, także serdecznie Was zapraszam na mecz z Barceloną, a obiecuję, że mecz z Realem pokażę w rundzie rewanżowej, także tego możecie być pewni. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli macie jakieś prośby, to oczywiście piszcie je w komentarzach. Zachęcam także do subskrybowania. Także dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnym odcinku kariery Michaela Winda w Villarreal, w którym, przypominam, zmierzymy się z jak na razie troszkę uśpioną, ale na pewno wciąż wielką Barceloną. Do usłyszenia, cześć.